Dzień dobry, mam na imię Marta, pracuję w Centrum Nauki Kopernik w dziale wystaw. Chcę dzisiaj Wam opowiedzieć o pracy, którą przeczytałam i informacjach, które być może sprawią, że będziecie inaczej trochę mówić, przynajmniej w towarzystwie innych ludzi. W każdym razie ja w tej chwili jestem w towarzystwie kamery, więc będę mówić normalnie. Chciałam Wam opowiedzieć e, historię pewnego chóru ze Stanów Zjednoczonych. Na próbę przyszło sześćdziesiąt jeden osób. Dwie i pół godziny śpiewali, zjedli coś, wypili, spotkanie towarzyskie. Okazało się, że jedna z tych osób od paru dni miała lekkie objawy przeziębienia. Jak się później okazało, był to COVID dziewiętnaście. Z pozostałych sześćdziesięciu osób aż pięćdziesiąt trzy zaraziły się wirusem. Trzy z nich niestety trafiły do szpitala i dwie zmarły. Tego typu historie są w tej chwili bardzo uważnie analizowane przez naukowców, ponieważ one mogą mówić o pewnej charakterystycznej cesze wirusa i sposobu, w jaki on się rozprzestrzenia. A to jest dla nas najbardziej istotne. Jeśli poznamy drogę rozprzestrzeniania się, póki nie ma leku i szczepionki, będzie nam dużo łatwiej unikać zarażenia. Ta cecha oznacza, że istnieją prawdopodobnie wśród nas tacy, którzy zarażają dużo bardziej wydajnie niż inni. Ta są takimi super zakażaczami. W pracy, która się ukazała niedawno w, w takim portalu Open Research z, z jedną na razie recenzją, autorzy twierdzą, że, że dziesięć procent osób zakażonych za, odpowiada za osiemdziesiąt procent wtórnych zakażeń. To trochę skomplikowanie brzmi, więc musimy sobie to w ten sposób wyobrazić. Jeżeli mamy dziesięć osób, które są zarażone i one idą w świat i zaraża się później na skutek ich obecności w tym świecie sto nowych osób, to z tych stu nowych osób osiemdziesiąt zostało zarażonych tylko przez jedną osobę. dwadzieścia pozostałych przez dziewięć tych pierwotnych zakażonych. Ta jedna osoba jest super zakażaczem. Ta charakterystyczna cecha może oznaczać, że pewne zakazy, na przykład e, zakaz zgromadzeń, jest bardzo sensowny, bo wtedy ta choroba rozprzestrzenia się bardzo szybko, jeżeli tylko jeden taki super zakażacz znajdzie się w miejscu, w danym miejscu. Natomiast w przypadku spotkań, szczególnie na wolnym powietrzu, gdzie uczestniczy w nich kilka, niewielka ilość osób, wtedy to rozprzestrzenianie się jest dużo wolniejsze.
Ale oczywiście pytanie jest, dlaczego niektórzy są takimi super zakażaczami? Tego dokładnie nie wiadomo, natomiast w zeszłym roku jeszcze robiono taką pracę, w której sprawdzano, jak bardzo ludzie wypluwają z siebie drobinki śliny, bo to w drobinkach śliny znajdują się cząstki wirusa, którymi się zarażamy. Okazuje się, że przynajmniej u zdrowych osób, po pierwsze, w zależności od tego, jak głośno mówimy, tym więcej kropelek śliny z nas wylatuje. To są bardzo malutkie, większość z nich ma średnicę około jednego mikrometra. One się dość skutecznie utrzymują w powietrzu. Więc im głośniej mówimy, tym bardziej mamy szansę z siebie te cząstki wyrzucać. Jest ich więcej w powietrzu. Niezależnie od tego, ile dana osoba wyrzuca tak przy średnim sposobie mówienia, zależy tak naprawdę od jakichś wewnętrznych jej cech indywidualnych. To znaczy, jeśli porównujemy tych zdrowych ludzi, między tym, co najmniej z siebie wypluwa śliny jest i tym, co najwięcej, może być nawet dziesięć, dziesięciokrotna różnica. Wszyscy oni, jak mówią głośniej, oczywiście wyrzucają z siebie drobinek więcej. Ale oczywiście ten, który na samym początku mówiąc cicho wyrzuca dużo, mówiąc głośniej będzie wyrzucał dużo więcej. Takie osoby w związku z tym być może bardziej zarażają. Dlaczego one tak wypluwają z siebie dużo? Nie wiadomo, może to zależy na przykład od tego, jak gęsta jest ym, śluz, który pokrywa struny głosowe, ponieważ tam tak naprawdę powstaje dźwięk i w ten sposób y, produkowany jest taki bardzo drobniutki zawiesina kropelek śliny. Co ciekawe, w kolejnej pracy tych samych autorów odnalazłam informację, tam już były bardzo detaliczne analizy różnych głosek. Otóż okazuje się, że samogłoski produkują dużo, kiedy mówimy samogłoski, wydzielamy więcej śliny niż kiedy mówimy współgłoski. Z samogłosek najgorsza jest samogłoska i, szczególnie długa. Trochę lepiej z a. Ze spółgłosek najgorsze, czyli najwięcej produkujące pro, małych kropelek śliny są spółgłoski tak zwane zwarte, takie, które żeby je wypowiedzieć, musimy zamknąć najpierw przepływ powietrza, po czym wypychamy z płuc to powietrze i ono otwiera nasze struny głosowe gwałtownie. Czyli dźwięczne na przykład g, d, bezdźwięczne p, t, ale dużo lepsze są w tym sensie, że nie produkują dużej ilości śliny. Są e, tak zwane spółgłoski szczelinowe, takie jak sz, gdzie troszeczkę musi zostać y, uchylone, żeby z, z, usłyszeć dźwięk. Podejrzewa się nawet, że w zależności od języka, jakim mówimy, możemy emitować więcej lub mniej cząstek y, śliny. Jakie są z tego wnioski? No przede wszystkim takie, że to, kto i jak skutecznie zaraża, jeśli jest już zakażony wirusem, zależy od jego cech indywidualnych, sposobu mówienia, ale też sytuacji, w której się znajdzie. Jeżeli pójdziemy na koncert, na którym wszyscy krzyczą, albo na lekcję zumby, gdzie wszyscy gwałtownie, gdzie instruktor na przykład głośno krzyczy, w porównaniu do miejsc, w których jest cicho, jak w bibliotece, albo na lekcji pilatesu, tam y, prawdopodobieństwo, że super zakażacz lub zwykły osoba za- zarażona zarazi jest mniejsze. Z drugiej strony ważne jest też, że nie wiemy, kto jest jakim super zakażaczem, dlatego cały czas powtarzamy, należy zakładać maseczkę, bo wtedy i tak zmniejszamy zakres naszego oddziaływania na innych. Jeżeli zakładamy maseczkę, chronimy innych. No a poza tym możemy zmienić nawyki. Może śpiewać na razie powinniśmy tylko pod prysznicem. A może możemy mówić trochę ciszej. A może zamienić na przykład pewne słowa zbyt głośne, na przykład cześć, na słowo hej. A może warto zacząć uczyć się innych języków? To zostawiam waszej już decyzji. Na razie, póki nie jesteśmy w tych wszystkich wieści pewni, zakładajmy maseczki. Dziękuję.